Witam Was, moje drogie wodniki, na kanale Kate Witch Tarot z przesłaniem na nowy tydzień, ten poświąteczny, ale w związku z tym, ponieważ dokładam te tygodniówki troszeczkę odrobinkę wcześniej, właśnie w celu złożenia Wam jeszcze życzeń tych świątecznych, wszystkiego najlepszego, drogie wodniki, abyście spędzili te święta naprawdę w takiej atmosferze radości, pomyślności, a w szczególności zdrowia, bo to jakby jest nie tylko w tym obecnym czasie najważniejsze, ale zawsze jakby na pierwszym miejscu. Druga rzecz, którą chcę tutaj też przypomnieć dla osób być może, które po raz pierwszy tutaj trafiły na ten mój kanał, o tym, że te tygodniówki są podzielone na dwie części. Pierwsza jest dla osób w jakichkolwiek partnerstwach, a druga jest dla singli z założenia. Co dzisiaj widzę w tym pierwszym przełożeniu, to widzę, że to bardzo jest podobny taki potencjał dla singli, więc um, wysłuchajcie sobie swojej części, czas jest w opisie, ale gdyby z wami nie rezonował z jakiegokolwiek powodu, ponieważ ja nie wiem, co będzie w tej drugiej części właśnie dla was, spróbujcie sobie posłuchać tej pierwszej, dlatego że tu się bardzo pokazuje jakiś romans i tak dalej, więc nie wiem, czy to będzie um, jakby współgrało z tymi osobami w związkach, czy też różnych relacjach, nie do końca takich jakby jasnych sytuacjach życiowych, więc może być i dla jednej grupy, i dla drugiej, ale no to, to tylko tak podkreślam, a teraz przechodzę, nie przedłużam do tej pierwszej części, więc drogie moje wodniki, zaczynamy od pierwszej karty. Pierwsza karta wypadła Wam diabełek, więc taka sama karta wypadła też strzelcom. Tu się pokazuje znak zodiaku koziorożca, więc może to dla Was będzie ważne. Jeśli nie, no to, no to w każdym razie chodzi o samą energię tej karty. I macie też tu pannę pokazaną i bliźnięta. To są jeszcze dwa dodatkowe znaki zodiaku. Z przełożenia mamy Waszą kartę wodnika, czyli gwiazdę, i ona tutaj Wam zapowiada dużo szczęścia, optymizmu, spełnienia marzeń i takiego rozwoju bardzo takiego pozytywnego w tym tygodniu, więc cokolwiek i o czymkolwiek byli, byście marzyli, czy też w ostatnim czasie marzyliście, no to tutaj jest szansa na to, że to się Wam jakby sprawdzi. Ale wracając do tego diabełka, więc pierwsza myśl, jaka mi przyszła tutaj do głowy, jak spojrzałam na te karty, żebyście zadbali o swoje zdrowie, a w szczególności panie, dlatego że tu się pokazuje jakby zmęczenie, z jakiegoś powodu osłabienie, a I prawdopodobnie jest to spowodowane niezdrowym trybem życia, więc cokolwiek to dla Was akurat znaczy, Wy już sami będziecie, czy same będziecie wiedziały o tym, co się dzieje. Mówię o paniach, dlatego że tutaj mamy um, cesarzową, ale to nie znaczy, że tylko właśnie pań to będzie dotyczyło. Pamiętajcie, że um, trzeba tutaj zadbać. To zdrowie się bardziej pokazuje jako zmęczenie, nic takiego bardzo poważnego, ale, ale uważajcie, ok? To tak, tak mówię, nie jakoś, żeby to miało zabrzmieć jakoś strasznie um, poważnie w każdym razie to, co mi przyszło w pierwszej myśli do głowy, ale cała reszta i w ogóle właściwie od samego początku te karty się bardzo pokazują jako romans, tutaj się jakiś pokazuje w tym tygodniu. Czy to jest możliwe w waszych partnerstwach, jeśli jesteście w takich sytuacjach, kiedy, nie wiem, jedno powiedzmy już przygasa, a drugie się zaczyna, no to jak najbardziej to będzie możliwe. Więc diabeł to jest karta, kiedy coś nas kusi, coś, od czegoś nie możemy oderwać oczu, coś nas, krótko mówiąc, zniewala, ale także po prostu um, albo my jesteśmy zniewoleni przez kogoś, albo ktoś przez nas. Um, co ja też bym chciała podkreślić w tej karcie, to to, że a, czasami ktoś sobie może nie zdawać sprawy nawet, że jest, um, że wy jesteście, albo my, jakby, jakby to powiedzieć najlepiej, ta druga osoba po prostu sobie nie zdaje sprawy z tego, że wy właśnie tą osobę zniewalacie swoją. Więc to jest też bardzo takie, wydaje mi się, ważne, żeby to podkreślić, bo tutaj nawet nie musicie nic specjalnie robić, po prostu ktoś na was jest, wam jest zauroczony, po prostu aż was niemalże uwielbia za to, jacy jesteście, więc to jest pierwsza rzecz. I czy jesteście panem czy panią, to jest dokładnie to samo tutaj w tej karcie. I następną kartę mamy kartę kapłanki, więc jakkolwiek ta karta kapłanki mówi o wielu takich sprawach typu um, kreatywność, rozwój, dbanie o siebie, mądrość, to równocześnie też mówi o tym, że tutaj jest jakby rozpoczęcie jakiegoś romansu, więc bardzo to by się nam tutaj składało wszystko do jakby jednej sentencji, dlatego że Mamy tych kochanków tutaj pod koniec tygodnia, więc jakby może być tak, że jesteście właśnie pod wpływem jakiejś osoby, czy tego chcecie, czy nie chcecie, w każdym razie nawet nie jest powiedziane, czy ta osoba też o tym wie, tak jak powiedziałam, ale no będziecie w takim um, rzeczywiście zakochaniu, bo cztery miecze mówią o tym, że aż nie jestem w stanie cokolwiek robić, bo tak jestem w takiej energii zakochania, że po prostu aż mi no nic się nie chce, tylko leżę i myślę. Wszystkie sny są z tym związane, więc jakby tu się bardzo pokazuje właśnie ta energia takiego zakochania. A dalej mamy asa miecze, więc tutaj jest jakaś prawda, która do Was zmierza. Może być tak, że tu jest jakiś nowy początek czegoś, nowy pomysł, ale wszystko dobrze, dlatego że asy są w ogóle z reguły bardzo pozytywne, dają nam jakiś rozwój taki naprawdę solidny, czasami taki, którego byśmy się nie spodziewali, ale tutaj akurat w asie mieczy pokazuje nam się właśnie jakaś otwartość na właśnie nową relację. I co najważniejsze w tej karcie, tutaj nie musicie się niczego obawiać, bo as mieczy mówi o wierności w miłości, więc to tak dodatkowo, gdybyście się wahali z jakiegoś powodu, no to tutaj macie jakby potwierdzenie tego, że nie macie powodów do tego, więc to jest jedna z tych rzeczy jeszcze. I teraz kochankowie, później mamy pustelnika i mamy pazia. Więc w paziu pokazuje się osoba, która nas śledzi, która, znaczy w sensie nie śledzi do, dosłownie, po prostu się nam przygląda, bardzo jest pod naszym wrażeniem. Więc tak jakby tutaj te karty na początku to samo potwierdzają, co ta ostatnia, że ktoś tutaj nie może od nas oderwać się wzroku, że ktoś jest nami zauroczony, ktoś, kto jakby może jest, może być młodszy nawet tutaj od Was, ale to jakby też nie robi go mniej wartościowego. Tutaj jest też jakby poszukiwanie jakiegoś nowego zajęcia. Może tutaj będziecie jakby w takiej energii szukania czegoś, jakiegoś nowego zajęcia, w sensie oderwania się od tego, co się dzieje, aby tutaj coś, coś dla siebie też wywojować. W tej karcie się pokazują też jakieś umowy, ale takie trefne troszeczkę, więc pustelnik jakby namawia was do tego, żebyście się tutaj dobrze wszystkiemu przyjrzeli, zanim coś podpiszecie. Nie wiem, czy to, bo to też może być oczywiście połączone z tymi um, kartą kochanków, bo to jest też karta, kiedy podejmujemy jakieś życiowe decyzje, um, więc może być nawiązanie jakiegoś kontaktu, podpisywanie jakiejś umowy, zawiązywanie jakiegoś paktu, powiedzmy, I tutaj będzie trzeba się temu naprawdę dobrze przyjrzeć, bo właśnie jakby um, obie te karty mówią: zastanów się, poczekaj, nie spiesz się, bo może być tak, że właśnie nie wszystko będzie takie, jak Wam powiedziano, że jest, więc to jest dla części z Was, ale jeśli jesteście w jakichś związkach, no to tutaj się pokazuje jakaś osoba, która jest jeszcze zainteresowana Wami lub Waszym partnerem, to po pierwsze. Drugie, mogą tutaj być jakieś oświadczyny w związku z czym i no i to już Wy sami będziecie wiedzieli, dlatego że właśnie w tej karcie kochanków też jest oferta, więc tutaj może być tak, że ktoś Wam coś zaoferuje bardziej konkretnego w tym tygodniu. Pustelnik musi odnaleźć tutaj sam siebie, musi znaleźć swój wewnętrzny głos, swój wewnętrzny spokój, właśnie po to, żeby pójść dalej, po to, żeby przejść jakieś, powiedzmy, poszukiwanie prawdy o, o samym sobie w szczególności. Tutaj uważajcie też na jakiś brak zaufania, więc tak jak tutaj powiedziałam, to może się dotyczyć jakiejś umowy, podpisywania czegoś. Jeśli macie dzieci, to też tym dzieciom się trzeba by było przyjrzeć troszeczkę, bo one tutaj mogą jakby się wplątać w coś nie za bardzo interesującego, coś, co może być jakąś pomyłką nawet, więc to jeszcze tak, co mi przyszło do głowy. A co tu jeszcze by Wam powiedzieć? No, zdecydowanie macie tego śledzika właśnie, czyli może być tak, że ktoś się kręci koło Was, więc zwróćcie uwagę na to, żebyście, bo to niekoniecznie musi być, jeśli chodzi o uczucia tylko i wyłącznie, że ktoś, że Wy się komuś podobacie w tym sensie. Tutaj może ktoś po prostu Was obserwować z jakiegoś innego powodu, zupełnie takiego błahego, gdzie byście się nawet nie spodziewali. Nie wiem, nie potrafię tutaj dać jakiegoś przykładu, ale myślę, że zwróćcie też uwagę na to, żeby ktoś nie musiał o Was plotkować, bo to jest też karta plotek i może właśnie w niewiedzy będziecie robić jakieś rzeczy, no, takie, których normalnie i tak byście to zrobili, ale ktoś z tego będzie chciał zrobić jakieś wielkie halo i wtedy no tutaj się to już tak mniej sympatycznie zakończy na ten, na ten tydzień, więc tyle mam dla Was. Mam nadzieję, że Was tutaj niczym nie przeraziłam, <laughs> bo to są tylko ogólne przesłania, a zupełnie z nikim może nie rezonować i dla nikogo to nie musi pracować zupełnie, ale może, jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzach. Zapraszam do lajków oczywiście i jak zawsze do subskrypcji. Z góry Wam bardzo dziękuję i teraz będę zapraszała wszystkie Single wodniki na tą ich tygodnióweczkę. I witam Was, wodniki, single na Waszej tygodniówce. Zobaczmy, co Wam tutaj karty pokazują. No i mamy zachowywanie harmonii w naszym życiu. Jeśli chodzi prawdopodobnie o uczucia, bo tutaj jest karta mm, naruszonych zasad naszych uczuć. Sześć mieczy, więc będziemy odchodzić tutaj od kogoś prawdopodobnie, bardziej od kogoś niż, niż od czegoś. Um, jakieś udowadnianie um, swoich racji tu się pokazuje. No i w związku z tym mamy wisielca, który jest podobny do tego pustelnika, który się przed chwilą nam tutaj pokazał. Ale wychodzicie z tygodnia z uśmiechem na ustach, zakończeniem czegoś w bardzo pozytywny sposób, więc bardzo fajna karta, jeśli chodzi o końcówkę. I mamy tutaj jeszcze Królową Kielichów, która mówi o tym, że po pierwsze w uczuciach będzie fantastycznie, po drugie macie dużo obfitości na przyszły tydzień, jeśli chodzi o cokolwiek. Czyli każda jedna rzecz tutaj pokazuje, że będzie rozwój. Dbajcie o siebie jak o własne dziecko, jeśli, no tak przenośnie oczywiście, bo jesteście singlami, ale chodzi mi o to, że tak jak się dba o dziecko, ok? Więc tak jakby z największą troską, największą miłością, więc tutaj tak o siebie dbajcie w tym tygodniu, bo um, to jest jakby też tutaj kluczowe w tym, um, w tym, tym czasie teraz. Zaczynam od tej pierwszej karty, więc dwie, dwie monety to musicie po pierwsze tutaj jakby przy, przyholować, chciałam powiedzieć, myślę, że to dobry jest wyraz, z wydatkami, dlatego że tu się pokazuje jakby duże skupienie na tych finansach i utrzymaniu tej równowagi, więc to jest ważne, abyście tutaj jakby trzymali te pieniądze, przynajmniej w tym tygodniu, w takim, w takiej energii um, balansowej, ok? Dlatego, że tutaj każdy jeden wydatek może was jakby wpędzić w jakieś niepotrzebne problemy, więc uwaga tutaj. Może to się wiązać oczywiście z tymi świętami, bo jak to w święta zawsze wydajemy więcej niż, niż byśmy tego chcieli, ale zdecydowanie macie skupienie się na finansach od początku tygodnia. Teraz karta um, trzech mieczy, więc um, tutaj pokazuje się jakby uczuciowo troszeczkę dołek. Um, ktoś nas zawiódł, ktoś, coś nas zabolało, ktoś nam po prostu jakby wsadza nóż w serce jakąś niesłuszną uwagą, niesłusznym zachowaniem. No i niestety nas to bardzo rozczaruje tutaj w tym tygodniu. Prawdopodobnie się tego już nie da uratować, dlatego że trzy miecze mówią o tym, że już jakby wszystko zostało powiedziane i tutaj nie ma już jakby powrotu do tego, do tej rozmowy na nowo. Ale może być też tak, że tutaj musicie coś przecierpieć, aby się oddalić od jakichś problemów, więc to jeszcze dla części z Was. Co musicie przecierpieć? Nie mam pojęcia, a Wy już będziecie wiedzieli najlepiej, ale tutaj jakby oddalicie się w związku z tym od Waszych problemów, od tego wszystkiego, co Wam nie służyło. Czy to byli ludzie? Bardzo możliwe, jeśli nie, to tutaj macie oddalanie się. A tu jest decyzja przemieszczenia się tylko po to, żebyście mieli już właśnie spokój w tej przyszłości. I tu jest też przeprowadzka, tu jest karta, kiedy mamy zostawiać wszystko za sobą, co nam nie służyło i do tego się nie odwracać, nie odkręcać, tylko iść przed siebie, a, a wtedy się od tego wszystkiego uwolnicie. Więc tak jakby troszeczkę karta też uwalniania się od, um, nie wiem, czy od ludzi, może, może tak być, tak jak powiedziałam już, dlatego, że właśnie mamy te trzy miecze, ale od czegoś, co nas zabolało, co nas zraniło, coś, co um, nam nie służyło. I teraz w to miejsce, gdzie zmierzacie, czy to będzie jakaś krótkotrwała podróż, czy cokolwiek, czy nowa praca, bo tutaj też się nowa praca pokazuje oczywiście. Um, więc zwróćcie uwagę na to, żebyście od samego początku jakby nie narzucali, e, pokażcie oczywiście, że macie swoje zdanie, ale równocześnie też um, obserwujcie więcej, zanim zaczniecie tutaj um, już od początku jakby stawiać wszystko um, czarno-białe, czyli na swoim zdaniu, bo tutaj jest dużo osób, które mają równie dużo do powiedzenia i to nie znaczy, że te osoby są w czymkolwiek gorsze. One tutaj wszystkie są wyjątkowo um, silnymi e, osobowościami, ale takimi właśnie, które wiedzą, że też mają trochę racji, więc dlatego tutaj nikt nie będzie chciał zrezygnować, ustąpić i to będzie jakby taka walka w nieskończoność, bo nikt nie będzie chciał e, ani się dostosować do kogoś, ani e, jakby zrezygnować z tej, e, z tego swojego zdania. Więc to się pokazuje w tej piątce buław. Tu jest rywalizacja w szczególności, więc jeśli macie albo nową pracę, albo tą, w której jesteście aktualnie, to tutaj będzie jakiś konflikt Ale też taki chwilowy. Najwie-, najlepiej, co można zrobić, to właśnie odejść od tego, zapomnieć i wrócić, kiedy to już się wszystko samo, mm, uspokoi. I mamy kartę wisielca, więc wisielec mu, o, on przemyśla wszystko, co się wydarzyło. E, on tutaj nie myśli o tym, co ma zrobić, tylko tak jakby się zawiesza w tej przeszłości. Em, Coś go goni, coś cały czas za nim podąża, jakieś myśli, jakieś wydarzenia. On tutaj po prostu już musi się zatrzymać, bo więcej nie może tego jakby w tej swojej głowie przerabiać. Dopóki tego nie zrobi, to niestety będzie tak właśnie w takim zawieszeniu, czyli zatrzymaniu z każdą jedną sprawą w swoim życiu. Nic wam się nie będzie tutaj chciało robić, nad niczym myśleć. No totalnie wszystko po prostu będzie wam jakby zwisało, tak jak temu właśnie wisielcowi, nieładnie mówiąc, ale myślę, że się zgodzicie. A teraz następną kartę mamy siedem buław, więc tutaj obstajemy przy swoim stanowisku. Tutaj wręcz ktoś będzie jakby was naciskał, abyście właśnie określili to swoje stanowisko w jakimś konkretnym temacie. Jeśli jest tak, że wy wiecie o tym, że cała reszta nie ma racji, tylko właśnie ta prawda leży po waszej stronie, tutaj brońcie się cały czas, dlatego że ta karta mówi o tym, tutaj wygracie. Nad czymkolwiek się upieracie, nad czymkolwiek pracujecie, tutaj jest wygrana w tej karcie i nie musicie się martwić, bo wy cały czas macie jakby atuty do obrony. Tutaj cały czas coś macie w ręku i jakby nikt nie jest w stanie was tutaj pogrążyć czymkolwiek i, i czegokolwiek by to dotyczyło. Więc siedem buław, zdecydowanie macie dużo siły, jakby też energii do tego, żeby się bronić. I równocześnie może być tak, że też ktoś będzie jakby próbował was blokować też w tym tygodniu, więc może to wynikać z jakiejś zazdrości, która się tutaj być może pokazuje, ale, ale tak naprawdę jest jakby ataki na was jakieś takie mm, zupełnie niepotrzebne. No i karta świata, więc zdecydowanie tutaj macie już wszystko wam ucieka, odchodzi, a wy tylko będziecie czerpać tutaj przyjemność, radość i tak, tak bardzo dużo takiej spontanicznej energii się pokazuje w tej karcie świata. Karta świata to jest karta też koziorożca, więc może to dla was będzie ważne. To jest karta, kiedy Z, z wielką satysfakcją tutaj kończymy coś, do czego już od dawna jakby dążyliśmy. Tutaj też się pokazuje oczywiście podróż, taka zagraniczna, raczej dalsza niż taka bliska, więc gdybyście się wybierali na jakąś wycieczkę, no to tutaj nie będzie tak jakby w, w dwadzieścia minut, to nie będzie coś bliskiego, tylko raczej dalsze. Nawet jeśli byśmy nie brali w tym momencie zagranicznych wyjazdów, to tutaj jest wycieczka, jest urlop, jest jakby też odpoczynek, satysfakcja, nabieranie mocy, kończenie jednej sprawy, zaczynanie nowej, typu rozdziały naszego życia. I jeszcze w Wisielcu mamy znak zodiaku ryb, więc może to jeszcze tak dodatkowo na koniec będzie Wam w jakiś sposób przydatne. I mamy tą kartę Królowej Kielichów, więc tak jak powiedziałam tutaj już na początku, że tutaj macie rozwój, tutaj się coś będzie działo pozytywnego i ktoś będzie tutaj bardzo dla Was też pomocny, więc gdybyście potrzebowali pomocy, to wystarczy, że się rozejrzyjcie dookoła. Jeśli widzicie jakąś taką osóbkę, która może z pozoru nie wygląda, że potrafi sobie poradzić z jakimiś trudnymi tematami, tutaj właśnie ona Was może zaskoczyć. Więc tyle mam dla Was, moje drogie wodniki. Zapraszam do lajków, do komentarzy, do subskrypcji. Wam życzę udanego tygodnia. Wszystkiego dobrego jeszcze raz na te święta i trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce na moim kanale. Pozdrawiam.